Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć hotspot w telefonie MOTOROLA Edge Plus. Aby włączyć hotspot, przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do opcji sieć i internet, a następnie wybieramy opcję hotspot i trading. Tutaj wybieramy opcję hotspot Wi-Fi, a następnie możemy przełączyć tę opcję na włączoną. Możemy tutaj też zmienić nazwę hotspotu i nacisnąć OK, aby zapisać. Możemy też udostępnić swój hotspot, yy, kodem Q R. Możemy też zmienić hasło do hotspotu lub je po prostu podejrzeć. I też naciskamy OK, aby zatwierdzić. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!